No dobra, kontynuujemy.
I tak oto stałem się legendą. To było niesamowite. Czułem, że jestem potężny.
W takim razie musiałeś być w szoku, gdy wróciłeś do domu i okazało się, że tu nie jest tak łatwo.
Tak, może dzięki rodzinie stajemy się silniejsi, ale możemy też zwariować.
Chciałem, żebyś przewodził swoim braciom, ale może nie jesteś jeszcze na to gotowy.
Myślałem, że mała partyjka Ninja Berka zapewni nam odrobinę ćwiczeń i zbliży nas do siebie.
Ninja Berka.
Mike i ja dość szybko objęliśmy prowadzenie.
Tak, szybko objęli prowadzenie, a
No dalej, ruchy!
Przestań mnie popychać!
zaczynamy Leonardem.
Wow, to było szybkie!
Fajnie tu dużo skakać, bo jak mamy ten plus, to szybciej dostaniemy braci. Ja raz dostałem, jak do-, bo dobrze mi poszło, za te wszystkie akrobacje, wszystkich czterech naraz. I to było coś. Spróbuję to teraz powtórzyć.
Ho, ho!
Skupcie się na akrobatyce i walce. Stworzycie silną więź rodzinną.
Bla, bla, bla.
Wtedy jeden po drugim twoi bracia chętnie pomogą ci w potrzebie. Rodzina to siła.
O, i...
Może przydać się moje bo?
No i tu będzie walka.
Kiedy masz u boku braci, możesz zamieniać się z nimi miejscami.
Bla, bla, bla.
Równo rozdzielaj obowiązki pomiędzy nimi.
Mhm.
Rodzina to siła.
Tak będzie mnie męczył cały odcinek.
Razem się za nich weźmy!
Ty i ja, brachu!
Niezły manewr, Majki!
Poraź ich, brachu!
Ha!
Tylko czy dosłownie? O, teraz będę mógł wam pokazać specjalne umiejętności każdego z nich.
Tak! Dobra robota, Splinter by to pochwalił.
To jest takie potężne uderzenie. Ogłusza wrogów. On ma też ciekawe.
Już służę moimi nunchakami.
Ale on jest dobry na, mały, na małych powierzchniach. Jak jest dużo wrogów.
Ja!
On, no jego u, u, atak.
Jeśli połączycie siły, będziecie mogli wykonać potężny atak rodzinny. Ale pamiętaj, do tego trzeba czasu i skupienia.
Mhm.
Jeśli ci się nie uda, ucierpi na tym więź rodzinna.
Jego atak ogłusza wszystkich.
Nie zapominaj, rodzina to siła, którą można zwielokrotnić.
Niesamowicie!
No, on jest na razie dobry.
Nienaganna równowaga! Jesteś to winien samemu sobie. Musisz częściej ćwiczyć. Ja! Super!
Ale on będzie lepszy potem.
Wow!
Chociaż oni się upominają w walce.
Ha! Tak.
No teraz użyjemy specjalnej zdolności rodzinnej.
Niech twoja energia przepłynie przeze mnie.
I za to dostaniemy dodatkową monetę. A nawet y, dwie. Bo za każde wykorzysta... O.
Już się za to biorę.
I dostaliśmy kolejnego brata.
Po walce warto zaleczyć rany. Jeśli otrzymałeś obrażenia, zamień się miejscami z bratem, a niedługo będziesz zdrowy.
No, zmienię się.
Rodzina to siła, o którą należy dbać.
Fuks.
Maksymalny wypas!
Ja tam, ja wiem, rodzina to siła, ale mógłby sobie to darować.
Buja!
O, to mi się fajnie udało. No niech mi ktoś napisze w komentarzach, że nie, to chyba...
Maksymalny wypas!
Kto ci tak powiedział? <laughs> No, co on przez płot przejść nie umie?
Buja!
To było głupie, ale chociaż nie spadłem, to się liczy. Trzy minuty. No, ta misja była w demie, to pewnie ją znacie, jeżeli graliście w demo. Mniej więcej jakieś osiem minut tej misji się dostaje.
Buja!
I nie dochodzi się nawet do połowy.
Jeśli wezwiesz brata podczas skoku, pomoże ci on dosięgnąć trudno dostępnych miejsc. Ale jeśli ci się nie powiedzie, ucierpi na tym wasza więź.
Głównie właśnie przez te jego gadki daleko, za, za daleko nie można dojść w demie.
Rodzina to siła, lecz nie należy wykorzystywać jej na próżno. Współpraca podczas skoków i walki nie jest prostym zadaniem. Pamiętaj, że za każdym razem, kiedy pomagacie sobie nawzajem, musicie przez chwilę odpocząć, zanim będziecie mogli powtórzyć próbę. Przeczekajcie chwilę lub zamieńcie się miejscami. Rodzina to siła, która czasem potrzebuje odpoczynku.
Mhm. Szczegóły.
Hej Don, zmienię cię!
Majki, spróbuj mną rzucić!
Powietrzny Don!
Hej, Majki, daj długą!
O, takie pułapki. One jeszcze nie są trudne.
Super!
Specjalnie nie, w, nie wchodzę oczywiście. A tu nie wiedziałem akurat, kiedy spadnie.
Super!
Nie doleciałbym.
Wow! Przypływ adrenaliny!
Hej! Zrobiłeś to specjalnie!
Masz rację.
No, masz rację.
I stoję. Bo tu jest trochę bóg z tym przechodzeniem.
Nieźle!
Znaczy z tym para się pojawia, ty wydaje ci się, że już dawno minąłeś, a tu jednak wpadasz. Ciekawe, dokąd dojdę w osiem minut. No, szybko idę.
Nieźle!
Jesteś gotów, olbrzymie?
O, to jest jego fajna moc.
W każdej rodzinie bracia muszą znaleźć swój środek wyrazu. Każdy z was opanował własny atak rodzinny.
I to od razu zabija.
Wybierz ten, który najbardziej zaskoczy twoich wrogów. Rodzina to siła, którą należy zarządzać.
No. On tu jest słaby. Tu jest, tu się przyda Don.
Czysta moc! Jesteś to winien samemu sobie.
No, zwłaszcza na niego się przydaje, bo on ma długą broń.
Musisz częściej ćwiczyć. Super!
Ten jego atak za długo trwa.
To wbrew obliczeniom!
Dokładnie. Jeszcze raz tą walkę przechodzić.
Nieźle!
Fajnie ich tak za...
W każdej rodzinie bracia muszą znaleźć swój środek wyrazu. Każdy z was opanował własny atak rodzinny.
Będzie mnie tak męczył tym. Ale co teraz ten atak rodzinny może się...
Wybierz ten, który najbardziej zaskoczy twoich wrogów.
Ilu rozwaliłem? O, dwóch.
Rodzina to siła, którą należy zarządzać.
Nieźle!
Spróbuję je tak wszystkich naraz uderzyć. Jednym atakiem. O, tu, tu powinno się udać.
Jeden ciężki żółw już podaję.
No dobra, wszystkich się nie da, ale dwóch.
Nieźle!
Będzie ostro.
No i dobra, lecimy.
Widzę, że ćwiczyłeś.
No, sześć minut. Ja zwykle tu na demie dochodziłem. Nie, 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 no, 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 bez jaj.
To niemożliwe!
Jak jeszcze raz ta walka, no na szczęście.
Nieźle!
Zaraz wam powiem, dokąd najdalej doszłem w czasie dema.
Buja!
Mm. No jeszcze kapkę dalej.
O to właśnie chodzi.
Chyba w tym miejscu mniej więcej, gdzieś tu na tych schodach.
Nieźle!
Ale teraz poruszam się dość szybko, to bym jeszcze grał na demie.
Twoja kolej, brachu!
No właśnie, to jest potrzebny... No, o, o, on jest potrzebny, bo inaczej się nie przejdzie.
Robi wrażenie. Świetna robota, Majki.
Nie, do tej walki doszłem najdalej.
Ja!
Już, już pamiętam. Akurat dobrą osobą tu walce, walczę.
Niesamowicie!
Walcę.
Ja! Ah! Nienaganna równowaga!
Jak nie? O, dwóch naraz padło.
Jesteś to winien samemu sobie. Musisz częściej ćwiczyć.
Przy tym uderzeniu nawet... No, przecież się zmieniłem. I wziąłem tą monetę. O, oni to jednak mogą zostać tamtym. I robimy teraz coś takiego. I próbujemy trafić dwóch.
Potrzebujesz moich, Potrzebujesz moich saj?
No cóż, nie udało się. To tego zabijemy tak. Ale to nie koniec, zgadza się.
Nieźle! Jesteś gotów, Jesteś gotów, olbrzymie?
Głupi frajer. Jak się monet zbytnio nie lubi zbierać, to on jest dobry, bo on bardzo szybko monety daje.
Nieźle!
Przynajmniej w czasie tych specjalnych ataków.
Nadchodzi Johnny! Widzę, że ćwiczyłeś. Widzę, że ćwiczyłeś.
Nie doskoczyłem.
Hej, nie mam czasu na żółtodziobów.
Świetna robota, Majki!
Nie no, znowu ta walka. No, gdzieś w tej walce y, najdalej doszłem. Doszłem, doszedłem.
Super!
Potrzebujesz moich Potrzebujesz moich saj? O tak! Nieźle! Nieźle!
Klan stopy. Nic nie mówi.
Nadchodzi Johnny! Nieźle! Nieźle! Jeden ciężki żółw, Jeden ciężki żółw już podaję.
Monetę, dobra, mam. O, może się uda? Uda się, uda się, uda się.
Jesteś gotów, olbrzymie?
No, odsunął się.
Nadchodzi, Nadchodzi Johnny!
No i dobra, przeszliśmy walkę.
Nieźle! Nieźle!
Idziemy dalej. Tam jest no już finish.
Założę się, że drugi raz tego nie zrobisz.
Chyba finish.
Świetny rzut! Świetny rzut!
No wiem, dlatego rzuciłem. O, to, to jest trudne już. Te białe są już trudniejsze. Aha, to tu wiatrak. O, to jest dobry sposób. Przemieniać się nagle. Bo ten wiatr się spokoju nie da. Nie, to jednak trochę jeszcze tu zostało do końca. Szybko, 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 szybko. Udało się.
Tak! Koniec! Tak! Koniec!
Ostrzegam cię!
Myślisz, że powinniśmy wracać?
Chcesz wchodzić im teraz, Chcesz wchodzić im teraz w drogę?
Nie, dobra uwaga.
Tak! Tak!
Hmm, to było dobre. Przeskoczyłem, a tu nagle zaczęło we mnie czymś chuchać. Walka? Nie, jednak nie. Ale chyba wiatr. Zmieni się. Bo coś ucierpiałem.
Buja! Buja!
Albo można użyć tutaj już zdolności rodzinnej.
Zróbmy to jeszcze, Zróbmy to jeszcze raz.
Tak jak tu użyłem. Ale chyba jednak chodzenie po ścianie jest szybsze. I teraz idziemy tu. I stoimy.
Super!
No i dobra, lecimy dalej.
Musi być, to musi być jakiś...
Chyba coś klikłem przez przypadek. Ale wolę się tu zmienić. Ona... Nie na tej. Nie, dobrze byłem na tym, co chciałem. Bo w razie co, to nim po... Sprób... Fajnie.
Ach, ober...
Od kiedy altem się skacze? Noga mi zdrętwiała, to jestem skupiony na niej i przyciski mi się mylą.
Ziom! Ziom!
Aha, to ja za bardzo w tamtą stronę byłem.
Ziom! Co za...
Nie wzdychaj. No nie, no nie złapał się.
O! Ale dno!
Nie, nie dno, tylko dziura. O, Statua Wolności. Tam w tle. O, jesteśmy nad tym. W końcu się udało.
Aha, myślałem, że jestem trochę bliżej. No to już powinien być niedaleko. Koniec. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo już trochę mam dość na dziś.
Maksymalny wypas!
O, tu udało im się trafić. Zaraz wracam.
Buja!
Dobra, już jestem z powrotem.
Buah!
A, nie trafił mnie.
Buja!
O, tego się nie spodziewałem akurat. Myślałem, że tam jest dziura, nie planowałem w nią wejść.
A! Ja!
No, co jest? Muszę się zmienić. On coś słabo skacze. I czemu ten dom się pali? Też mam takie pytanie. O, tędy wracamy.
A!
No co, on skakać nie umie? I teraz wchodzimy na górę. Nie wiem, co będę następne nagrywał.
Hihi, pi! <laughs> Super!
To znaczy następne. Nie następne w sensie z tych trzech serii, które teraz prowadzę, tylko następną, następną serię. Ale te będę prowadził jeszcze z miesiąc w sumie. Nie, nawet dłużej. Chociaż kto wie, kto wie. O, tu już zbliżam się do końca.
Super!
Teraz mi mówią.
Widzę, że ćwiczyłeś.
Nie, nie ćwiczyłem, tylko zaskoczyłem taką.
To się nazywa równowaga.
I co, po ścianie trzeba wejść? Nie, dołem. U, fuks. Już myślałem, że nie doskoczę. O, i koniec.
Tak. Nieźle.
Tak! Wygraliśmy! Przegrali!
No, dobry czas. No i mam osiemdziesiąt cztery mo-, monety na siedemdziesiąt siedem możliwych. <laughs> I A plus. Wyzwanie odblokowane. No i to będzie wszystko na dziś. Koniec.